Dzień dobry, czas na kilka refleksji po ostatnim zgrupowaniu reprezentacji Polski. Reprezentacji Polski, w której talent po prostu jest niestety przepalany. Tak to wygląda przez ostatnie lata w reprezentacji i nic się nie zmieniło, przynajmniej na początku pracy Fernando Santosa. Natomiast w tym odcinku chciałbym skupić się na kilku zagadnieniach związanych właśnie z naszą drużyną narodową, zagadnieniach, które są powiązane albo bezpośrednio z tym zgrupowaniem, albo w takim szerszym kontekście. Przede wszystkim oczywiście reprezentacja Polski nie wykorzystała dobrze tego zgrupowania. Tak jak powiedziałem, nagrywając ostatnie odcinki, ja mam nadzieję, że to zgrupowanie będzie przebiegało pod znakiem takiej negatywnej weryfikacji i wtedy będziemy mogli dojść do wniosku, że coś udało się z tego wyciągnąć. Jeśli dojdzie tutaj rzeczywiście do wstrząsu, jeżeli Fernando Santos przeprowadzi taką negatywną weryfikację, to po jakimś czasie będziemy mogli powiedzieć, ok, takie mecze po prostu były potrzebne, czyli ten łomot z Czechami i później bardzo słabe spotkanie z Albanią, ale tak naprawdę czas pokaże, jak będziemy mogli to zgrupowanie ocenić. Natomiast po tym zgrupowaniu też podniosło się sporo takich tradycyjnych tak naprawdę głosów, bo u nas zawsze toczy się taka dyskusja Polak czy obcokrajowiec. Mnie to troszkę przypomina piłkę brazylijską, gdzie ta dyskusja wygląda bardzo podobnie i często są na przykład takie osoby, którym możesz podsunąć kandydaturę Carlo Ancelottiego, one i tak powiedzą, ale przecież my zawsze wygrywaliśmy Mistrzostwo Świata z brazylijskim trenerem i tak dalej, więc Carlo Ancelotti jest B. Generalnie cała ta dyskusja, czyli stranieri kontra nasi szkoleniowcy, jest bardzo podobna. No i oczywiście po tych dwóch ostatnich meczach też podniosły się takie głosy na zasadzie, gdyby Jerzy Brzęczek tak rozegrał te mecze, to nie zostawilibyście na nim suchej nitki. Ja uważam, że tak by nie było, przede wszystkim dlatego, że każdy selekcjoner, każdy trener na początku dostaje jakiś kredyt zaufania. I przede wszystkim biorąc pod uwagę tutaj kontekst, czyli klasę rywali w eliminacjach i fakt, że wychodzą dwie drużyny, to niezależnie od tego, czy trener nazywałby się Santos, Sousa, Brosz, Probierz, Papszun, jakkolwiek, to dostałby ten kredyt zaufania. Nikt by go nie skreślał, ponieważ taki mamy cykl eliminacyjny, że trener od samego początku wie, słuchaj, masz czas, nawet jak ci nie wypali, to musisz po prostu wyciągać wnioski z tych błędów, poprawiać je ze zgrupowania na zgrupowanie, ale jeśli jakieś pomyłki się przydadzą, no to okej. Tutaj jest miejsce faktycznie na ten proces, o którym tak często mówił Paulo Sousa. I druga kwestia, czyli to, czy my bardziej ufamy zagranicznym trenerom, czy polskim. To jest też często takie hasło poruszane przez polskich trenerów na zasadzie wy bardziej ufacie komuś, kto mówi po angielsku. I właśnie to nie jest kwestia tego, że trener mówi po angielsku, po portugalsku, po hiszpańsku. Fernando Santos po angielsku mówi tak sobie. Problem polega na tym, że oczywiście, że Jerzy Brzęczek nie miałby takiego kredytu zaufania w reprezentacji Polski na samym początku, jak facet, który wygrał Mistrzostwo Europy z reprezentacją Portugalii, jak facet, który pracował praktycznie przez dekadę w tej reprezentacji Portugalii, która miała do wyboru naprawdę dziesiątki trenerów pojawiających się co roku, przeróżne generacje Wilaszów, Boaszów, Jardimów, Amorimów, Mourinho i tak dalej.
Gdyby oni sądzili, tak jak mówiłem wcześniej, że Fernando Santos się nie nadaje, to ten Fernando Santos po prostu by wyleciał. I gdyby ten Fernando Santos wyleciał, to dostałby bez żadnego problemu robotę w lidze brazylijskiej, w MLS, w jakiejś lidze egzotycznej. Myślę, że dostałby robotę w Serie A, że mógłby zgłosić się po niego nawet jakiś klub Primera Division. Nie zdziwiłoby mnie to, na przykład poprzez koneksję portugalskich agentów do Walencji. Wyobrażam sobie taki scenariusz. Dlatego nie możemy oczekiwać, że polski trener dostanie znak równości z trenerem zagranicznym, trenerem o takim dorobku. Bo dlaczego Jerzy Brzęczek miałby mieć, słuchajcie, na starcie taki kredyt zaufania jak Fernando Santos? Za pracę w Wiśle Płock? No to nie, no niestety nie. Nie możemy oczekiwać, że trener zagraniczny będzie traktowany tak samo jak trener z Polski. Po prostu my mamy historię, słuchajcie, w polskiej piłce braku sukcesu, jeśli chodzi o trenerów. Więc moje pytanie jest takie, dlaczego my tym trenerom mamy ufać? Dlaczego ja miałbym na przykład podchodzić do jakiegoś trenera, który zrobi fajny wynik w Ekstraklasie, tak samo jak do Fernando Santosa, czyli gościa, który funkcjonował przez dekadę ponad na topie, jeszcze wcześniej w czołowych portugalskich klubach. No siłą rzeczy bardziej ufam temu człowiekowi i bardziej wierzę, że jeżeli w reprezentacji Polski popełniane są błędy, to prędzej te błędy wyeliminuje Fernando Santos, najwyżej się rozczaruje, niż Jerzy Brzęczek. I nie stawiam tutaj też oczywiście znaku równości pomiędzy Fernando Santosem a Paulo Sousą, ponieważ Paulo Sousa nie był topowym trenerem, kiedy przejmował reprezentację Polski, a Fernando Santos jest. Dlatego hasła pod tytułem Jerzy Brzęczek zostałby zniszczony, zgrillowany po takich meczach, po prostu uważam za absolutnie nieadekwatne, ponieważ Jerzy Brzęczek nie wypracował sobie takiej kariery trenerskiej, żeby mieć totalne zaufanie ze strony kibiców na starcie, a Fernando Santos po prostu sobie wypracował. Jeżeli ktoś chce tutaj zarzucić mi jakiś, nie wiem, nacjonalizm, że ja kieruję się wyłącznie narodowością, to oczywiście nie jest tak, bo gdyby reprezentację Polski przejął Sá Pinto, kilku było portugalskich trenerów w Ekstraklasie, to pewnie nawet nie pamiętacie, Kim Machado w Lechii Gdańsk, Jorge Paixão w Zawiszy Bydgoszcz. Gdyby taki przypadkowy trener przejął reprezentację Polski, to oczywiście ja wyżej ustawiłbym Jerzego Brzęczka. Natomiast jeżeli już poruszamy się gdzieś na tej półce trenerów niezłych albo bardzo dobrych, tak jak w przypadku Fernando Santosa, tych, którzy funkcjonowali na topie, no to ja wolę trenera zagranicznego. Po prostu no sorry, ale bardziej ufam na przykład Henningowi Bergowi, gdyby miał przejąć jakiś klub w Ekstraklasie, niż jakiemuś polskiemu trenerowi. I to nie chodzi o to, że ja mam coś przeciwko polskim trenerom, tylko po prostu uważam, że nie ma przypadku w tym, że na przykład taki Lech Poznań sięga po Johna van der Broma i władze Lecha Poznań mówią, że w ogóle nie rozważali nawet polskich trenerów. Po prostu polscy trenerzy ogólnie nie wypracowali sobie takiej marki, żeby ufać im tak samo jak obcokrajowcom. Taki mamy klimat. Natomiast im więcej będziemy mieli takich postaci jak Marek Papszun, czyli człowiek, który buduje coś od zera w klubie i potrafi z tym klubem walczyć o Mistrzostwo Polski, może jakoś zaznaczy się w europejskich pucharach, to oczywiście to spojrzenie może się zmienić. Natomiast my w tym momencie w polskiej piłce nie mamy zupełnie podstaw, by dojść do wniosku, ufamy polskim trenerom bardziej, więc oczywiście polskie środowisko trenerów, czy ogólnie polskie środowisko piłkarskie może się obrazić i pewnie na mnie się obrazi, bo też kilka takich głosów dostałem po niedawnym materiale o Gonçalo Feio.
kiedy powiedziałem, że to jest bardzo wymowne i to wiele mówi o sytuacji polskich trenerów, że jeden z najbogatszych polskich Polaków wychodzi z założenia, że woli młodego Portugalczyka na dorobku niż jakiegokolwiek polskiego trenera, no i poobrażali się na mnie. Okej, no ale niestety, jeśli chodzi o polskich trenerów, ja uważam, że trzeba bić na alarm, trzeba wyjątkowo akcentować ten problem, bo mamy gigantyczny kłopot po prostu z trenerami. Mam nadzieję, że to się oczywiście będzie zmieniało, natomiast w tym momencie ja nie ukrywam, że jeżeli jakiś klub zatrudnia albo Polski Związek Piłki Nożnej trenera z zagranicy, to ja z góry mam do niego większe zaufanie niż do trenera polskiego. Oczywiście nie, jeżeli postawimy na przykład na wadze Waldemara Fornalika kontra jakiegoś, nie wiem, Thomasa von Heisena czy kogoś takiego, no to wiadomo, że Fornalika. Natomiast mówię o takich trenerach już o pewnej określonej klasie. I to nie musi być klasa wcale najwyższa. Kolejna kwestia, która wróciła przy okazji tego zgrupowania, to brak lidera obrony, brak twardego, agresywnie grającego środkowego obrońcy. Stąd właśnie Bartosz Salamon, który rozegrał bardzo solidny mecz z Albanią, mecz, w którym także zdarzały mu się pomyłki. Stąd właśnie Bartosz Salamon przez niektórych mógł zostać nawet okrzyknięty bohaterem tego spotkania, ponieważ Bartosz Salamon wywołał efekt wow na zasadzie takiej: to my mamy obrońcę, który potrafi bronić i który jeszcze potrafi w miarę tą linią obrony zarządzać. Naprawdę bardzo niewiele trzeba, żeby wywołać efekt wow. I absolutnie nie jest to żadne deprecjonowanie Bartosza Salamona. Natomiast ja się tak zacząłem nad tym wszystkim zastanawiać, bo widzieliśmy oczywiście duet środkowych obrońców z Premier League i ten duet spisał się katastrofalnie, że to jest dla mnie pewien paradoks, jeśli chodzi o historię polskiej piłki. No bo słuchajcie, z czym kojarzy się polska piłka? Taka stereotypowa. Jakbyście mieli określić, jakich piłkarzy miałaby wypuszczać taka stereotypowa polska piłka? No teoretycznie takich, wiecie, zdrowych chamów z charakterem, którzy może nie są brylantami technicznymi, którzy może jako obrońcy nie będą znakomicie piłki wyprowadzać, natomiast to po prostu strach będzie podejść do nich na takiej zasadzie. Twardzi, naprawdę agresywnie grający obrońcy. No i co się okazuje? Że słuchajcie, my po tym Gliku czekamy dekadę. To się w głowie nie mieści. To nie jest luka pokoleniowa. To jest coś więcej niż luka pokoleniowa, że od kiedy pojawił się Kamil Glik, my czekamy praktycznie dekadę na klasowego stopera, który potrafi dobrze bronić i zarządzać linią obrony. Bo w przypadku Bartosza Salamona też nie wszystko poszło po jego myśli. Bo gdyby poszło, to Bartosz Salamon byłby kimś takim dla reprezentacji od kilku lat i rywalizowałby może o miejsce w składzie z Janem Bednarkiem. W każdym razie nie drżelibyśmy tak o brak Kamila Glika. To jest nieprawdopodobne, że w tej naszej pustce, jeśli chodzi o szkolenie, no bo wszyscy się zgodzą, że u nas szkolenie nie wygląda najlepiej, że my nie byliśmy w stanie wyszkolić nawet po prostu obrońcy, który potrafi bronić. Gdzie teoretycznie mogłoby się to wydawać proste. Z czego to wszystko wynika? Może to wynika z tego, że generalnie ci trenerzy na tym poziomie grassroots w drużynach juniorskich bardziej stawiają na obrońców, którzy mają tę piłkę wyprowadzać. Być może tak, no ale takich też nie mamy wybitnych, więc to swoją drogą też jest problem. Pewną nadzieją, jeśli chodzi o tego typu obrońców, jest na pewno Przemysław Wiśniewski.
Czy to się powiedzie, czy ten pomysł tutaj wypali, to oczywiście się okaże. Jakiś czas temu też miałem okazję być w jednym z programów kanału sportowego, to już dawno z Markiem Jóźwiakiem, i on powiedział, że dla niego takim obrońcą może być Damian Michalski, który występuje w Greuther Fürth. I tak sobie teraz pomyślałem po tym zgrupowaniu reprezentacji Polski, że gdyby się okazało, <laughs> słuchajcie, za czas jakiś, że w podstawowym składzie reprezentacji Polski będzie grał obrońca Lecha Poznań i obrońca tego Greuther Fürth, który w tym Greuther Fürth radzi sobie naprawdę znakomicie, to ja szczerze mówiąc nie miałbym nic przeciwko. Nie miałbym naprawdę nic przeciwko, bo to zgrupowanie odarło z jakichkolwiek złudzeń, że przynależność klubowa jest ważna. I szczerze mówiąc, jak patrzę na reprezentację Polski, to naprawdę oczekuję obrońców, którzy będą potrafili bronić. A co do Bartosza Salomona, on też potrafi grać piłką, więc to też nie jest tak, że powinniśmy klasyfikować obrońcę na zasadzie taki albo taki i w ogóle nic poza tym. W Hiszpanii swoją drogą też mają ten sam problem, ale są obrońcy, którzy potrafią i bronić, i wyprowadzać, czytaj na przykład Inigo Martinez. Ale są też tacy, którzy potrafią bronić, ale z wyprowadzaniem jest tak sobie, czyli David Garcia z Osasuny. W każdym razie w głowie mi się nie mieści to, że polska piłka, która powinna kojarzyć się właśnie z takimi twardymi, agresywnymi obrońcami, obrońcami z charakterem, którzy mogą tym charakterem po prostu nadrobić pewne braki piłkarskie, nie potrafiła kogoś takiego wyszkolić przez dekadę. To naprawdę jest niewiarygodne, patrząc na historię naszej piłki, że w ogóle nikt taki się nie pojawił, że jeśli już w ogóle ktoś tam wskakiwał do tej reprezentacji, to na moment, out, moment, out. Jeszcze kiedyś Marcin Wasilewski, ale w ogóle kiedy to było? Kiedy on grał w naszej reprezentacji? Arek Głowacki jeszcze wcześniej, ale ile czasu od tamtej pory minęło? A jeśli już pojawiali się jacyś obrońcy w tej naszej lidze, to nie potrafili później postawić tego decydującego kroku, nie wiem, wyjechać gdzieś na zachód, zrobić kariery, jacyś piłkarze, no nie wiem, trudno mi nawet kogoś w tym momencie wskazać. Rafał Janicki, Michał Nalepa, Alan Uryga po prostu stali się albo solidnymi, albo niesolidnymi ligowcami, natomiast wielkiej kariery nie zrobili. I mówię, dla mnie to jest jakieś zjawisko, które powinno chyba zostać wzięte także na tapet w akademiach piłkarskich w Polsce i chyba także w szkole trenerów, bo okazuje się, że my nie dość, że nie potrafimy wyszkolić obrońcy, który potrafi bronić, to jeszcze nie potrafimy wyszkolić obrońcy, który potrafi zarządzać obroną. Czyli generalnie jest bardzo źle. I dlatego, kiedy wychodzi na boisko dwóch obrońców z Premier League, no to my po prostu mamy podstawy do obaw. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale mam wrażenie, że nastąpił jakiś błąd w Matrixie, jeśli chodzi o produkcję naszych stoperów. Ale słuchajcie, stoperzy to jedno. Kolejna kwestia, która teoretycznie powinna się kojarzyć z waleczną polską piłką, z husarią. Charakter. Patrzymy na tę reprezentację Polski i gdybyście mieli zdefiniować takie główne problemy tej reprezentacji, to na pewno byłby to brak charakteru. Wiecie, że ja nie lubię rozmawiać w taki sposób o piłce, natomiast jeżeli dochodzi do takiego zgrupowania właśnie jak to, kiedy widzimy piłkarzy, którzy są Albo zdekoncentrowani, albo wystraszeni, piłkarze, którzy grają na 20% swojego potencjału, piłkarze, którzy przede wszystkim na boisku martwią się o to, co dzieje się za ich plecami, niż o to, co może wydarzyć się za chwilkę w akcji ofensywnej, no to mamy taki efekt, jaki mamy. Czyli na przykład Piotra Zielińskiego grającego w pierwszym meczu praktycznie bez partnerów i nie rozumiejącego w ogóle, co tutaj się dzieje, dlaczego nikt nie pokazuje się do grania, a później przychodzi drugie spotkanie i Piotr Zieliński swoją drogą gaśnie, ale też czegoś takiego właśnie brakuje. Więc to jest druga rzecz, która staje się jakimś paradoksem w polskiej piłce i która na swój sposób jest niewiarygodna, że my nie dość, że nie szkolimy <laughs> obrońców, którzy bronią, to nie szkolimy jeszcze piłkarzy z charakterem. Ja dzisiaj patrząc na tę reprezentację, zastanawiam się, kto ma najlepszy na przykład charakter, żeby być takim wodzem tej ekipy. Zastanawiam się nad tym i nawet teraz <laughs> nagrywając ten odcinek myślę i przelatuję sobie przez te wszystkie kolejne nazwiska i tak sobie myślę, że kurczę, chyba ten Bartek Salomon. I to jest jakiś absurd, bo oczywiście komuś takiemu nie można dać opaski, ponieważ to jest obrońca, który wskoczył w ostatniej chwili do tej reprezentacji i który w sumie nie ma gwarancji, że w tej reprezentacji zostanie i nie ma takiego stażu reprezentacyjnego, żeby w takich kategoriach go rozpatrywać. Ale ja patrząc na tego gościa rzeczywiście widzę charakter. Widzę pewną zmianę u Piotra Zielińskiego, co nie ukrywam, że niesamowicie mnie cieszy. Bo uważam, że to jest taka wypowiedź Jerzego Brzęczka, z której przez lata wiele osób się śmiało, że coś Piotrkowi Zielińskiemu przeskoczy w głowie i tak dalej. Ale słuchajcie, czasem tak jest. I ja na przykład uważam, że w tym kontekście Jerzy Brzęczek miał rację, bo Piotr Zieliński jest znakomitym piłkarzem. Nikt mu tego nie zabiera. Natomiast przez lata irytował nas tym, że był na boisku takim piłkarzem też przezroczystym. Takim piłkarzem bez emocji, takim trochę anemicznym. Piłkarzem, któremu zdarzało się przechodzić obok meczu, zdarzało mu się zagrywać piłki w sposób światowy, notować kapitalne asysty i tak dalej, czy kapitalne zagrania i tak dalej, i tak dalej. Balansik, dribbling, wszystko. Natomiast dzisiaj patrząc na tego Piotra Zielińskiego, ja szczerze mówiąc widzę gościa, u którego rodzi się taka dusza lidera z biedy. Na zasadzie takiej, kurczę, w tej reprezentacji nie ma lidera, no to ja gram w tym Napoli, w jednej z najładniej grających drużyn w Europie, no to może ja się za to wezmę. Ja tak to interpretuję, bo patrzę na obronę, charakteru lidera nie ma Jan Bednarek. No nie ma i to się pewnie nigdy nie zmieni. No, że po prostu nie jest takim typem obrońcy. Troszkę szkoda, bo niestety widzę na przykład w topowych klubach w Europie obrońców, którzy kiedyś nie byli takimi samcami alfa, ale takimi się stają. Na przykład Eder Militao. Dla mnie to jest taki obrońca, który idzie właśnie w takim kierunku i który ma naprawdę predyspozycję, żeby być liderem, choć jakiś czas temu mogłoby się wydawać, że on raczej powinien być partnerem takiego lidera w obronie. Rafael Varane zawsze, zawsze uchodził za takiego gościa, który nie będzie wodzem grupy, ale idealnym uzupełnieniem. I my mamy same takie uzupełnienia.
My nie mamy gości, którzy po prostu mają odpowiedni charakter na boisku. I tak jak często tego typu hasła to jest jakiś wytrych w tych dyskusjach na temat piłki, tak niestety moim zdaniem to zgrupowanie było najbardziej uderzające właśnie w tym aspekcie. Jak bardzo my mamy piłkarzy pozbawionych takiej chęci wzięcia na siebie inicjatywy i odpowiedzialności za wynik. Bo to jest nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobne, że reprezentacja Polski, która z tym się powinna kojarzyć, bo gdybyśmy zapytali jakiegoś, nie wiem, kibica z Hiszpanii, z Włoch i tak dalej, z czym kojarzy ci się reprezentacja Polski, no to wiadomo, że powiesz z Robertem Lewandowskim, jasna sprawa, ale z czym jeszcze? No to pewnie powie ostra gra, charakter, waleczność. U nas tego nie ma. My gdzieś to po drodze pogubiliśmy. Pogubiliśmy takie cechy tożsamościowe tej reprezentacji, które powinny być po prostu jej podstawą, a później ewentualnie myśleć właśnie o czymś więcej. Nie wiem, z czego to wynika. Oczywiście plusem tej sytuacji jest to, że rodzi się lider w Piotrze Zielińskim. To jeszcze nie jest taki lider pełną gębą, ale naprawdę coraz częściej widać po nim na boisku, że chce mieć sporo do powiedzenia i że nie boi się czasami wykrzyczeć swoich racji, nawet w stosunku do Roberta Lewandowskiego. Nie ukrywam, że bardzo mnie to cieszy i u mnie na przykład Piotr Zieliński tym pierwszym meczem i w ogóle swoim zachowaniem podczas tego zgrupowania w moich oczach bardzo zapunktował. To mnie cieszy, natomiast ta reprezentacja stała się troszkę taką masą ludzi bez charakteru i dziwi mnie to trochę. Myślę, że Wojciech Szczęsny jeszcze ewentualnie ma takie predyspozycje. No i kto jeszcze? No nie wiem. Mam, słuchajcie, z tym problem. I niestety puenta tego materiału będzie taka, że my jesteśmy z taką reprezentacją, która strasznie przepala talenty. Nie tylko reprezentacja, ogólnie polska piłka. Bo jak tak zerknąłem sobie na całą tę reprezentację, to oczywiście po tym ostatnim zgrupowaniu dałoby się wypisać taką bardzo dużą listę przegranych tego zgrupowania. Patrzę na Roberta Gumnego i szczerze mówiąc widzę obrońcę, który nie postawił ani pół kroku do przodu w stosunku do tego, co prezentował w barwach Lecha Poznań, a kilka lat w tej Bundeslidze funkcjonuje. Naprawdę, no widzę takiego piłkarza, który gra takie byle co, no, mówiąc zupełnie szczerze. Zdziwię się, jeśli dostanie kolejne powołanie, chyba że oczywiście będzie pomór i wszyscy powypadają z powodu kontuzji. Dawid Kownacki, late bloomer powiedzmy, teraz eksplodował, no ale nie ma go na kadrze. Krystian Bielik, oczywiście wielkie oczekiwania przez lata, niestety sam byłem przez lata jego fanem, nie wypaliło, ale ten Krystian Bielik, kiedyś przypominałem, że miałem okazję rozmawiać z Shayem Givenem na jego temat, no to Shay Given mówi, że Krystian Bielik w Derby County na poziomie Championship, to był gość, który po pierwsze wyznaczał kierunek rozwoju tej drużyny, po drugie, jeśli wypadał Krystian Bielik, nie było gry. No i co się stało z tym Krystianem Bielikiem? Ja wiem, że były kontuzje, ale inni piłkarze też łapią kontuzje i na ten poziom wracają. Karol Linetty fajnie zagrał w drugim meczu, energia, pressing, gra w odbiorze i tak dalej, ale jeśli chodzi o grę do przodu, gdzieś to wszystko pogubił, a on to kiedyś potrafił. Sebastian Szymański.
Kolejny piłkarz spalony przez to zgrupowanie. Kolejny piłkarz o naprawdę bardzo fajnych umiejętnościach i ponadprzeciętnej technice, przeglądzie pola i tak dalej. Możemy tutaj na przykład dyskutować na temat pozycji i na przykład Zbigniew Boniek wbił szpilkę Grzegorzowi Mielcarskiemu na zasadzie, że to Mielcar powinien powiedzieć Fernando Santosowi, że Szymański nie powinien grać z boku. No tak samo Zbigniew Boniek mógł powiedzieć Paulo Sousie, że Szymański nie powinien grać na wahadle. Mniejsza z tym. Ale kolejny piłkarz spalony w tej reprezentacji. Nikola Zalewski, czym on się wyróżnia w tej kadrze? Michał Karbownik, spalony mentalnie, moim zdaniem w tym pierwszym meczu, co nie oznacza, że tego piłkarza trzeba skreślać. Bo jeśli my będziemy skreślać teraz piłkarzy po jednym nieudanym meczu, czy nawet po dwóch, Linetty to jest osobna kategoria, bo tu było kilkadziesiąt średnich meczów, to za chwilkę nikt tam po prostu w tej kadrze nie zostanie. Matty Cash. Co ten gość daje naszej reprezentacji? Przecież to jest klasowy zawodnik. Naprawdę to jest klasowy zawodnik. Jak on wygląda w tej reprezentacji? I nie chodzi mi nawet o początek tego meczu z Czechami, bo tam była kontuzja i tak dalej, ale no niestety przykra puenta jest taka, że najbardziej udane zagranie Matiego Casha, od kiedy pojawił się w reprezentacji Polski, to była ta szpileczka, którą wbił Tomaszowi Hajcie, bo generalnie sugerowanie, że piłkarz symuluje kontuzję, jest mocno żenujące i żałosne. No ale ile ten Matty Cash daje reprezentacji? No gra jak totalny przeciętniak. I kurczę, mam taką smutną puentę po tym zgrupowaniu, że my jesteśmy po prostu taką totalną przepalarnią tych wszystkich talentów, że to się w głowie nie mieści. Jeśli już mamy piłkarzy, którzy są w jakiś sposób fajnie wyszkoleni, którzy są w stanie coś zrobić, to to wszystko gdzieś po drodze zawsze musi zginąć. Nawet w przypadku piłkarzy, którzy grają na topowym poziomie, Zalewski, Cash i tak dalej. Zawsze coś musi być nie tak. Przecież ten Gumny, no to też nie jest byle, nie wiem, przypadkowy piłkarz, który nic nie potrafi. No a na takiego wygląda w tej reprezentacji. I ostatnia kwestia. Oczywiście kwestia Roberta Lewandowskiego, no bo tutaj toczą się takie dyskusje, tak też w kontekście całego charakteru reprezentacji. A propos tego, co wpłynęło na taką formę Roberta Lewandowskiego, jaką widzimy, no bo to jest forma bardzo kiepska, nie ma co się oszukiwać. I często jest tak przy okazji tego typu historii, że zawsze potrzebujemy jednej konkretnej przyczyny. Wydaje mi się, że w przypadku Lewego to może być tak, że kilka procent dołożył nietypowy sezon z mundialem w trakcie. Kilka procent mógł dołożyć inny okres przygotowawczy. Kilka procent mógł dołożyć spór z Cezarym Kucharskim. Kilka procent mogła dołożyć absencja i kara za zachowanie z Osasuną. I oczywiście kontuzja. I nie ma tutaj chyba jednej po prostu przyczyny, dlaczego Robert Lewandowski tak bardzo wypadł z tej odpowiedniej formy. No ale jest kiepsko. Nie ma co ukrywać, że jest kiepsko. I to jest też bardzo niepokojące. I miałem okazję teraz obejrzeć ten film o Robercie Lewandowskim, który zresztą został wypuszczony na rynek. I na jedną rzecz zwróciłem uwagę w trakcie tego filmu. Na słowa Xaviego, który został zapytany o Roberta Lewandowskiego i powiedział coś w tym stylu.
Że kiedy Robert podpisywał kontrakt z Barceloną, ja spodziewałem się takiego robota, który tu przyjdzie i będzie strzelał gol, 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 a zobaczyłem faceta, który ma niewiarygodny wpływ na drużynę, który ma fantastyczny wpływ na młodych zawodników. Zobaczyłem człowieka, przy którym po prostu ci młodzi czują się bardzo komfortowo. I po pierwsze Xavi powiedział to w taki bardzo wyrazisty sposób w filmie, ale Xavi mówił o tym z 1000 razy podczas swoich wypowiedzi. Każda wypowiedź Xaviego, także ostatnio w Canal Plus po El Clasico, to było, że Robert Lewandowski to jest role model. Też kiedyś pytałem Xaviego Roberta Lewandowskiego, też w podobny sposób się wypowiedział. Więc to nie jest jedynie bajka, że Lewy faktycznie ma taki wpływ na tych młodych zawodników. I zwróćcie uwagę tutaj na tę różnicę. Jak odbierany jest w Polsce wpływ Roberta Lewandowskiego na drużynę, czyli też na młodych zawodników, bo nie ma co ukrywać, że ta kadra jest odmładzana, a jak jest odbierany w Barcelonie? Co tu poszło nie tak, że w Barcelonie Lewy gra słabo, ale wszyscy i tak starają się ten temat zepchnąć troszkę do boku, bo jest fantastycznym człowiekiem, który ma genialny wpływ na Pedriego, Gaviego, Fatiego i całą resztę. A u nas? U nas troszkę tego brakuje i nie do końca wiem, z czego wynika ten rozdźwięk. Mam nadzieję, że będzie okazja, żeby kiedyś zapytać o to także Roberta Lewandowskiego, bo uważam, że jest to dziwne. Bo tak naprawdę patrząc na Roberta Lewandowskiego, to moglibyśmy dojść do wniosku, że on taki wpływ, o jakim mówi Xavi, powinien mieć na reprezentację Polski. A nie do końca to widzę. Nie do końca widzę właśnie taki pozytywny wpływ Roberta Lewandowskiego właśnie jako kapitana tej reprezentacji. Nie mówię, żeby zabierać mu opaskę, bo szczerze mówiąc nie widzę, kto miałby tę opaskę od niego odebrać. Ale chciałbym, żeby minął właśnie jakiś okres, po którym przecież młodzi piłkarze tak mówili przez lata o Lewym, a teraz gdzieś tego nie ma i tego nie widać podczas meczów. Chciałbym, żeby coś się też zmieniło w tym kontekście, żeby Fernando Santos na przykład po kolejnym zgrupowaniu powiedział, ale tutaj Robert Lewandowski mi pomógł, był praktycznie dla mnie właśnie jak asystent, super wpływ na wszystkich Michałów, Skórasiów i tak dalej, rewelacja. To jest taka kwestia. I już absolutnie ostatni wątek przy okazji tego filmu, bo nie wiem, czy też zwróciliście na to uwagę, ale to było takie zgrupowanie, przy okazji którego najmniej mówiło się o taktyce. Za kadencji Paulo Sousy co chwilę były te debaty, hybryda, nie hybryda, czy tutaj odwrócony wahadłowy, czy nieodwrócony i tak dalej. A tutaj okazało się, że mieliśmy zgrupowanie, które obnażyło inne braki reprezentacji Polski. Takie braki właśnie związane z charakterem i z mentalnością. I ja mam taką nadzieję, dzisiaj patrząc na Fernando Santosa, że to będzie trener, który w tym aspekcie będzie w stanie postępować właśnie jak Leo Beenhakker. Że jeżeli ci wszyscy ludzie, niemal wszyscy, po prostu wychodząc na boisko potwornie się boją błędu, a tak to wygląda. I każdy chyba to widział, że Fernando Santos okaże się tutaj psychologiem i takim gościem, który będzie potrafił trafić do głów tych piłkarzy po to, żeby oni byli w stanie ten potencjał wyeksponować. Bo uważam, że to jest największy kłopot reprezentacji Polski w tym momencie. Nie dyskusja, czy 4-4-2, czy 4-2-3-1, czy hybryda, czy nie wiem, czy Kiwior na lewej obronie, czy na środku obrony. Tylko to, że ci piłkarze po prostu są jacyś, nie wiem, sparaliżowani i nie potrafią grać na miarę swoich możliwości, że przepalamy po prostu te kolejne talenty. Więc tak jak miałem nadzieję, że Fernando Santos w jakiś sposób będzie chciał wpłynąć ogólnie na rozwój polskiej piłki, na szkolenie i tak dalej, to że doprowadzi do takiej sytuacji, w której po pierwsze piłkarze nie będą się go bali, a po drugie, że on będzie w stanie wywołać w tych piłkarzach taki efekt, jaki wywołał Leo Beenhakker kiedyś. Po prostu. Będzie o to pewnie trudniej, dlatego że Leo Beenhakker, wtedy nie mieliśmy powiedzmy aż tak światowej reprezentacji, jeśli chodzi o różne nazwiska. I ci piłkarze, którzy dzisiaj występują w reprezentacji, to już są ludzie, którzy pracowali z bardzo wieloma znanymi trenerami i być może na nich takie gadki, jakie wtedy pokazywał Leo Beenhakker, nie zrobiłyby takiego wrażenia, jakie zrobiły właśnie na tym jeszcze poprzednim pokoleniu. Ale tak czy inaczej wydaje mi się, że to w tym momencie może być kluczowe, że taktyka oczywiście jest istotna, ale schodzi mimo wszystko troszkę na ten dalszy plan. Najpierw tych piłkarzy trzeba w jakiś sposób odblokować, bo nie ma co ukrywać, że mamy problem. A jeśli nie da się ich odblokować, to trzeba będzie poszukać jakiegoś mniej ekskluzywnego backupu. Być może z Ekstraklasy, być może z drugiej Bundesligi, ale piłkarzy, którzy będą na tym boisku wyglądać, mówiąc wprost, jak Karol Świderski. Ja bym chciał, żeby ta reprezentacja miała twarz i energię Karola Świderskiego. Jeżeli Fernando Santos sprawi, że piłkarze, których będziemy oglądać w reprezentacji, będą wychodzić na mecze z takim nastawieniem jak Karol Świderski, to ja jestem o tę reprezentację spokojny. Bo ten gość nie ma w sobie absolutnie żadnej blokady, niezależnie od trenera. I to jest dla mnie największy wygrany tego zgrupowania. I tym optymistycznym akcentem kończę podsumowanie tego ostatniego zgrupowania. Jeżeli interesują Was jeszcze jakieś inne wątki związane z reprezentacją, z indywidualnym rozwojem poszczególnych piłkarzy, to dajcie znać, być może nagram jakieś odcinki właśnie, w których postaram się rozpracować jakieś tam, nie wiem, problemy albo sukcesy polskich piłkarzy, oby tych drugich było jak najwięcej. No i tyle. Musiałem z siebie to wszystko wyrzucić, bo tak we mnie to kumulowało po tych ostatnich meczach, że chciałem się z Wami podzielić tymi moimi refleksjami. Jeżeli się nie zgadzacie, to oczywiście piszcie w komentarzach. Dziękuję bardzo. Do następnego razu.